Dzień dobry, witam Państwa, kłania się Piotr Sitniewski, autor najnowszej publikacji wydawnictwa C.H.Beck, Otwarte dane i ponowne wykorzystywanie informacji z sektora publicznego, przewodnik po zmianach. 8 grudnia weszła kolejna nowa regulacja prawna dotycząca ponownego wykorzystywania informacji sektora publicznego w Polsce. Ustawa nie jest łatwa w odbiorze, dlatego zachęcam do lektury naszego poradnika i przewodnika po zmianach. Dowiecie się Państwo z tej publikacji, czym jest informacja sektora publicznego, jak informacja sektora publicznego może być ponownie wykorzystywana, kto ma obowiązek stosować tę ustawę, czy jest to proces odpłatny, w jakiej wysokości można pobrać opłatę, co to są tak zwane dane dynamiczne, nowa regulacja w ustawie. Istnieje również na nowo uregulowany tak zwany wniosek specjalny, bardzo ciekawe uprawnienie umożliwiające pozyskiwanie danych w czasie rzeczywistym. Głównym celem tego poradnika jest przekazanie najważniejszych, również bardzo praktycznym wymiarze informacji, kto i w jaki sposób musi odpowiadać na wnioski o ponowne wykorzystywanie. Nie jest to łatwa ustawa. Mam nadzieję, że lektura tej publikacji pozwoli ją bardziej ucywilizować i uzyska ona większe obywatelstwo, że tak powiem, niż do tej pory. Ponieważ od ponad 10 lat mamy do czynienia z ponownym wykorzystywaniem, ale jak wskazuje praktyka, nie jest to uprawnienie często stosowane. Zachęcam do lektury. Dziękuję, kłaniam się.